Utrzymujcie równe wdechy, wydechy, około 4-6 sekund. Spokojny, miarowy, wydłużony oddech. I z kolejnym wydechem wchodzimy do skłonu, do balasany, wydłużamy ręce, dociśnijcie dłonie i wejdźcie do klęku podpartego. Tutaj dociśnijcie dłonie, odepchnijcie się, żeby wydłużyć ręce. Z wydechem zróbcie mula bandhę, angażując mięśnie głębokie. Głowa delikatnie opuszczona, żeby tył szyi był wydłużony, ale nie opada do dołu. Przesunięta jest w tył. Przesuńcie teraz dłonie o jedną długość jakby dłoni do przodu. Miednica pozostaje mniej więcej nad kolanami. Utrzymując łokcie na szerokość barków, zginamy sobie łokcie. W ten sposób odepchnijcie się i utrzymujcie cały czas dociśnięte dłonie, aktywne ręce i nie zapadajcie się w plecach, ani w głowie, ani w barkach. Tylko tak jak w klęku jesteśmy aktywni, tył szyi długi, szyja stabilna, barki odsunięte od uszu i brzuch i tułów są aktywne. Z wdechem wydłużcie prawą nogę. Biodra utrzymujemy mniej więcej w jednej linii. Teraz z wdechem unosimy prawą stopę w górę, starając się nie poruszyć miednicą, biodrami ani pośladkami. I z wydechem opuszczamy nogę, utrzymując tą samą stabilność. Wdech, wydech na dół. I jeszcze raz, trzeci. Zostajemy teraz z wydechem. A z wdechem odpychamy się od rąk lewej nogi, skręcamy prawe biodro i udo na zewnątrz, ale tułów zostaje stabilny, czyli klatka piersiowa tak jakby jest w lekkim skręcie w lewo, a biodra skręcają się w prawo. A wydech, biodra i noga wracają do centrum. Za trzecim razem z wdechem. Z wydechem zginamy stopę do pośladka, kolano wydłuża się, oddala od miednicy, stopa do pośladka, a z wdechem prostujemy nogę. Jeszcze dwa razy. Z wydechem wracamy z biodrami, skręcamy je do centrum, robimy wdech, wydech, opuszczamy nogę prostą, wdech i wydech, noga do centrum. Robimy teraz wdech i z wydechem napinamy mięsień prosty brzucha tak jakby od dołu i przez to podwijając miednicę zaokrąglamy plecy, odpychamy się od rąk, unosimy łokcie, robiąc koci grzbiet, przesuwamy miednicę w stronę stóp, ręce wydłużają się do przodu i w ten sposób naciągamy, rozluźniając plecy i powoli wchodzimy do balasany, rozluźniając się.
Tutaj sobie dajemy kilka oddechów, kolana mogą być szerzej, żeby odpocząć. A następnie z wdechem krąg po kręgu unosimy tułów do góry.